Witaj serdecznie. Jeżeli kiedykolwiek myślałeś o tym, jak czytać w myślach, jak przepowiadać przyszłość albo jak manipulować decyzjami widzów, ten kurs jest idealnie dla Ciebie. Przygotowaliśmy tutaj specjalny kurs podzielony na poszczególne etapy i moduły, które wprowadzą Cię dokładnie w to, czym jest mentalizm, jak z niego korzystać oraz jak prezentować go skutecznie na scenie, czy też w bardziej sytuacjach casualowych. Pierwszy etap, który rozpocznie Twoją przygodę z mentalizmem, to wprowadzenie, w którym opowiem Ci o historii iluzji, o największych bohaterach sztuki czytania w myślach oraz to, jak mentalizm jest podzielony na poszczególne etapy. Kolejny to karty w mentalizmie. Tutaj wyjaśnię Ci, jak techniki, które są wykorzystywane bardzo często w iluzji karcianej, można zamienić na efekty, które wyglądają jak czytanie w myślach lub przepowiadanie przyszłości. I karty, które są używane, mogą być zamienione na wizytówki, koperty czy widokówki. Kolejny etap to pikowanie, czyli sekretna technika podglądania informacji zapisanych przez widzów. Pokażę Ci kilka bardzo prostych, ale bardzo skutecznych i efektywnych elementów i technik, by móc skutecznie podglądać tego typu informacje. Następny tydzień to tydzień poświęcony forsowaniu informacji. Mogą być to forsy związane z treścią w książki czy wartością karty, to tak naprawdę nie ma znaczenia. Techniki, które tutaj zaprezentuję i wyjaśnię, e, dadzą Ci pełną elastyczność i e, możliwość forsowania dowolnych treści, które będziesz mógł dopasować do rutyn, które zaprezentujesz swojej publiczności. Dalej przejdziemy do zagadnienia związanego z mnemotechniką, czyli umiejętnością zapamiętywania dużej ilości informacji w bardzo krótkim czasie. W kolejnym tygodniu wyjaśnię Ci, czym jest multiple outs i jak przygotować odpowiednie przepowiednie i stworzyć złudzenie tego, że tą, którą widzi widz, to jest jedyna opcja, jaką mógł wybrać. Dalej zaczniemy zajmować się ujawnieniem informacji tego, jak tworzyć ciekawy proces czytania w myślach oraz tego, jak przygotowywać wizualne i atrakcyjne dla widza przepowiednie. W następnym tygodniu skupimy się na innych technikach oraz metodach, które mogą ubogacić Twój wachlarz mentalisty, takich jak Muscle Reading, Cold Reading czy Swami Gimmick, które będą idealnym dodatkiem do Twojego warsztatu. Kolejno zaczniemy się zajmować tym, jak przygotować Twój pierwszy pokaz, jak wybudować autentyczną i prawdziwą postać na scenie oraz jak zająć się przygotowaniem do pierwszego pokazu mentalistycznego. Na zakończenie podsumujemy cały kurs i powiemy Ci, jak możesz rozwijać się jako przyszły zawodowy mentalista. Jak pewnie zauważyłeś, nasz kurs jest podzielony na poszczególne etapy, które zapewnią Ci kompleksowy dostęp do wiedzy, technik oraz metod, które nauczą Cię, jak być profesjonalnym mentalistą i jak zacząć swoje pierwsze pokazy. Tworząc ten kurs, chciałem wykorzystać moje wieloletnie doświadczenie pracy nad różnymi spektaklami, projektami czy reklamami, które były komercyjnymi produktami i wymagały ode mnie dużego doświadczenia. To doświadczenie teraz może być w Twoich rękach. Jeżeli kiedyś myślałeś o tym, żeby zostać mentalistą, to ten kurs jest idealnym wyborem, który spełni Twoje oczekiwania.